No, witam serdecznie. Pod ostatnim filmem jeden z graczy uświadomił mnie, że event archeologiczny, te medaliki, które się zdobywa, to trzeba na nie nacisnąć, więc teraz sobie to sprawdzimy. Mamy 560 zwojów, dokupimy sobie trochę ruchów. Dokupimy sobie największy pakiet za 395 zwojów, czyli 20 pędzelków, 8 łopatek i 8 dynamitów. Za 195 zł moglibyśmy sobie dokupić 7 pędzelków, 3 łopaty i 2 dynamity, więc mnożąc to przez 2 to wychodzi 390, tak mi się wydaje. Więc jest to nieopłacalne, bo mamy dwa razy mniej, prawie, biorąc pod uwagę dynamity, dwie łopatki mniej biorąc pod uwagę łopatki i 6 pędzelków mniej biorąc pod uwagę pędzelki. Więc to jest najlepszy pakiet, jaki nam się opłaca. No i teraz zobaczymy, kopiemy. Oczywiście znaną, najbardziej polecaną metodą jest kopanie jednego kafelka, drugiego kafelka, trzeciego kafelka. No i tu mamy łopatkę, dwa artefakty, więc pykamy sobie naszą łopatkę. No i tutaj oczywiście wybiorę sobie posążek. Tu teoretycznie mógłbym dostać 2 punkty rozwoju, 5 punktów rozwoju albo pakiet ulepszeń posterunku wartownika. Nic mnie nie interesuje, więc idę dalej. Biorę sobie pędzelek. O. No i macie dobry przykład, mamy tutaj posążek, ale zobaczymy, co jest pod kafelkiem. No a kafelek odsłonił nam jeszcze, tutaj nam odsłonił coś takiego, co daje nam pakiet ulepszeń posterunku wartownika, zestaw do ulepszeń, przechowajkę, skrzynię premii i masowe przyspieszenie produkcji, więc użyję teraz dynamitu. Momentalnie odsłoniłem te kafelki, dynamit odzyskany, cieszę się bardzo. Tu zaryzykuję, dam łopatkę. No jak widzicie, mamy tu dynamit. Dobra, wymienimy jeden za jeden. Dajemy dynamit, zyskujemy dynamit. Zyskaliśmy jeszcze tą wazę. Zobaczymy, co w niej było. Były w niej 2 punkty rozwoju i też warto. Dobrze. No i w tym wypadku mamy tu posążek, ale ja zaryzykuję tutaj. Z tego względu, że jak damy pędzelek tutaj i potem puszczę sobie łopatkę, odkryję ten kafelek i kafelki w następnym rzędzie. Wygląda to mniej więcej tak. O proszę, tu jest posążek, już się opłaciło. Puszczamy łopatkę. Odsłonił nam łopatkę, więc damy tu dynamit. Daliśmy tu dynamit i teraz chyba tu możemy puścić. A, możemy, ale nie dojdziemy do tego posążka. Więc damy tu dynamit. Tu by się też w sumie należał. Na pewno odsłonimy ten posążek. Ten posążek.
I teoretycznie warto dać tu łopatkę, ale nie, bo tu tylko jest jeden kafelek i damy go tutaj, odsłaniając te trzy kafelki, i te trzy kafelki, i te dwa kafelki. Więc chyba bardziej opłacalne. Puszczamy, jak widzicie, nic tu nie było. W tej wazie możemy zyskać medale albo pakiet ulepszeń posterunku. Znając moje szczęście, będzie ulepszenie posterunku. Ale wam to zademonstruję. Użyję sobie pędzelka, chociaż było go szkoda. Na 20 medali. To w sumie jakby nic nie dali, tak? Medali nie dali, w sumie się rymuje. Dobra, no i idziemy dalej. Oczywiście tutaj znowu puszczamy łopatkę. Jak widzimy, tu był artefakt. Przekopiemy się tutaj. Tutaj idziemy dalej. Najbardziej zależy nam na posążkach. Wazy w sumie pomijam, no bo to jest mój świat poboczny. Nie zależy mi tak aż bardzo na tym. Nie ma to dla mnie większego znaczenia, czy ja to będę miał komplet, czy nie komplet. Po prostu chciałem wam to zademonstrować. No i w tym wypadku lepiej użyć dynamitu, odsłonię sobie dwa kafelki i pozostałe przy okazji. No i teraz pojawia się problem. No, pędzelek odzyskujemy. Tu dajemy dynamicik, wtedy odzyskujemy te dwa kafelki, odsłaniamy. Idziemy dalej i dalej. Z ciekawości puszczę tu łopatkę, odsłonię te dwa kafelki. Nic nie było, trudno. Jeżeli nie zbierzecie tych artefaktów, nie ma to znaczenia, bo one i tak nie zginą, potem po prostu zbiorą się automatycznie. Już to sprawdzałem, przerabiałem, więc nie ma to żadnego znaczenia i stresu. No jak widzicie, mam tu nieosłonięte kafelki, tu też, więc puszczę tu łopatkę. Łopatka puszczona, odsłoniła nam pędzelek. Więc pędzlujemy tu, gdzie mamy wiadomo, że odzyskamy nasz wkład. Pędzlujemy dalej. Zobaczymy, co się kryje pod tymi kafelkami. No i jak widzicie, tu się opłaca puścić łopatkę. Tu przepędzlujemy. Tu złopatkujemy, bo szkoda trzech pędzelków, lepiej jedną łopatkę. No a tu są dwa artefakty, damy dynamit. Idziemy dalej, oczywiście kafelek, gdzie mamy jakąś zdobycz. Tutaj łopateczkę. Zostały nam 4 pędzelki, 4 dynamity, więc pędzlujemy dalej, ile się uda. O, nie mamy, dobra, zapomniałem, nie mamy łopatek.
Idziemy dalej. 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 No i mamy łopatkę, zbierzemy tą łopatkę. Puścimy sobie ją tutaj. Mamy artefakty tu, tu i tu. Więc użyjemy tu dynamitu. Tu damy łopatkę. No i na tym zakończyła się nasza podróż po wykopaliskach, przynajmniej w czasie teraźniejszym. Nagrodę dnia. Tu mamy jakieś kliknij, aby zmienić bieżącą nagrodę dnia. Zobaczymy, o co tu chodzi. No, pierwsza zmiana darmowa. No okej, wiadomo, o co chodzi. Tutaj mamy te nasze dodatkowe zadania, za wykonanie których coś tam dostaniemy. Dodatkowe młotki, łopatki i tak dalej. No i jak się... No i tutaj się trochę zawiesiłem. A, jest. No i tutaj mamy te muzeum tabliczek. Jeśli już kliknęliśmy, co chcemy zrobić, bierzemy kalendarz nagród. No i w kalendarzu mamy ten swój diament. Ja już pierwszy kliknąłem, faktycznie jest nagroda. Klikając drugi. W pierwszym miałem towary, w drugim mam masowe przyspieszenie produkcji. Jeżeli zbierzemy wszystkie do końca, czyli 21, może 21 tych wszystkich diamencików, tak to nazwijmy, dojdziemy do końca, gdzie odkryjemy sobie wizerunek Margot, 100 towarów, 200 punktów rozwoju, zestaw diabelskiego młynu i zestaw diabelskiego młyna. Myślę, że te nagrody występują jednocześnie, także może warto nie walczyć, to jest mój świat poboczny. Zastanowię się, czy dojdę do końca, myślę, że nie. Jeśli film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, zostawcie suba, napiszcie komentarz, napiszcie, co chcielibyście zobaczyć w następnym odcinku, a ja dziękuję za to, że jesteście, pozdrawiam i cześć, kinimod play.